Żmijowisko to serial kryminalny na podstawie książki Wojciecha Chmielarza. Zdecydowałam się opowiedzieć Wam dziś właśnie o nim, bo lubię seriale kryminalne, a ten zaskoczył mnie jak mało który. Zresztą, może to będzie tylko pierwszy z serii odcinków o polskich serialach. Myślę, że może i w tym zakresie mogę Wam coś ciekawego doradzić. Oś akcji serialu to relacja pomiędzy małżeństwem Arkiem i Kamilą. Pobrali się z powodu nieplanowanej ciąży, której owocem jest kilkunastoletnia Ada. Cała relacja tej pary złożona jest z niespełnionych obietnic, pretensji, zniszczonych marzeń. Jednym słowem, Arek i Kamila nie przepadają za sobą i właściwie nie wiadomo, dlaczego są razem. Małżeństwo wyjeżdża ze swoimi dziećmi i przyjaciółmi ze studiów na wakacje do letniska Żmijowisko. Pewnego wieczoru w trakcie mocno zakrapianej alkoholem imprezy znika Ada. Rozpoczynają się wielkie poszukiwania, które nie przynoszą żadnego rezultatu. Rok później Arek, ojciec Ady, wraca więc do Żmijowiska, aby wznowić poszukiwania. Ta wizyta ujawni nowych podejrzanych i nowe ślady. Z kryminałami jest tak, nic więcej powiedzieć Wam nie mogę, bo inaczej popsuję Wam oglądanie albo czytanie książki. Mogę Wam jeszcze tylko powiedzieć, że ludzie są okropni. Przekonacie się o tym, oglądając Żmijowisko. Jak powiedziałam na początku, serial powstał na podstawie powieści o tym samym tytule. Książka spotkała się z wielkim uznaniem czytelników i przez jakiś czas można ją było znaleźć na wszelkich listach bestsellerów. Na początku 2019 roku powieści został przyznany tytuł Książki Roku według portalu Lubimy Czytać w kategorii Kryminał, Sensacja, Thriller. Książka dostała także nagrodę czytelników Wielkiego Kalibru. Pewnie nigdy nie słyszeliście o tej nagrodzie. Nagroda Wielkiego Kalibru to nagroda literacka przyznawana od 2004 roku przez Stowarzyszenie Miłośników Kryminału i Sensacji Trup w Szafie. Nagrodę przyznaje się za najlepszą polskojęzyczną powieść kryminalną lub sensacyjną. Warto dodać, że Chmielarz był wiele razy nominowany do tej nagrody, a otrzymał ją także w głównej przyznawanej przez jury kategorii za powieść Przejęcie. Nie bez powodu opowiadam Wam tyle o Wojciechu Chmielarzu, robię to także ze względu na lokalny patriotyzm. Pisarz urodził się w Gliwicach, czyli w mieście na Śląsku, w którym spędziłam pierwsze lata mojego życia. Wróćmy jednak do serialu. Wyreżyserował go Łukasz Palkowski. Dzięki polskiej półce filmowej możecie poznać tego reżysera bliżej. We wcześniejszych odcinkach polskiego filmu dla początkujących poznaliśmy już filmy Bogowie i Najlepszy, wyreżyserowane właśnie przez Palkowskiego. Żmijowisko stało się sukcesem z wielu powodów. Świetny scenariusz jest oczywiście zasługą pierwowzoru literackiego, ale jednym z atutów serialu są dla mnie z pewnością zdjęcia. Ich autorem jest Michał Sobociński, członek wyjątkowo filmowej rodziny. Aby ogarnąć wszystkie jego filmowo-rodzinne koligacje, musicie się teraz bardzo skupić.
Michał Sobociński to syn aktorki Hanny Mikuć oraz operatora Piotra Sobocińskiego, wnuk operatora Witolda Sobocińskiego oraz aktorów Wandy Chwiałkowskiej i Bohdana Mikucia, brat aktorki Marii Sobocińskiej i operatora Piotra Sobocińskiego. Jak widzicie, nie było szans, żeby operator Żmijowiska znalazł miejsce w innym zawodzie. Poza twórcami zza kamery warto wymienić jeszcze aktorów, których zobaczycie na ekranie. W roli Arka, ojca, wystąpił piosenkarz i aktor Paweł Domagała. Nie wiem właściwie, z której z jego życiowych ról jest bardziej znany. Być może część z Was słyszała jego piosenki, na przykład Weź nie pytaj, która jest jego największym hitem.
Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź tu bądź.
Jednak warto wiedzieć, że od bardzo dawna grywa on w teatrach, a pierwszą rolę na deskach Teatru Powszechnego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu zagrał jeszcze w liceum. Chciałabym zwrócić Waszą uwagę jeszcze na troje aktorów, którzy pojawią się na ekranie. Są to Agnieszka Żulewska w roli mamy Ady i żony Arka. Więcej o tej aktorce możecie dowiedzieć się z odcinka polskiego filmu dla początkujących dotyczącego filmu Chemia. Ja Agnieszkę Żulewską uwielbiam, a zatem polecam Wam nie tylko wspomniany odcinek, ale także właśnie film Chemia, w którym zagrała absolutnie fenomenalną rolę. Zwróćcie swój wzrok także na Wojciecha Zielińskiego i Piotra Stramowskiego. To dwie zupełnie różne role i zupełnie różne osobowości, ale obaj panowie są warci uwagi. Tym bardziej, że to popularni aktorzy i jeśli będziecie oglądać polskie filmy i seriale, to często będziecie mieli okazję zobaczyć ich na ekranie. Warto dodać, że serial był kręcony w miejscowości Mrągowo. Miasto położone w województwie warmińsko-mazurskim jest znane w Polsce głównie z organizowanego od 1982 roku dorocznego pikniku country. Mrągowo jest popularnym ośrodkiem turystycznym i wypoczynkowym. To chyba najważniejsze wiadomości o Żmijowisku. Przed Wami 7 odcinków dobrego kina kryminalnego. Koniecznie dajcie mi znać, czy domyśliliście się, co tak naprawdę się stało. Do usłyszenia w następnym odcinku.